No i w tej chwili omówię Wam kolejny element, który chcę wprowadzić do mojej konstrukcji. Jest to dodanie tak zwanego silnika BLDC. I tu będzie tak, dodanie drugiego stojana, czyli tu będzie dodatkowy stojan z cewkami dla tego silnika. Liczba cewek w tym stojanie będzie 12, czyli 3 fazy po 4 cewki dla optymalnej pracy silnika BLDC przy 18 biegunach wirnika, czyli jest to stosunek 12 do 18, czyli ja tutaj mam na wirniku 18 magnesów zamontowanych naprzemiennie NS, NS. Rozmieszczenie tych cewek będę musiał symetrycznie co 30 stopni. Kolejne kształt tych cewek. Najlepszy kształt dla tych cewek to będzie trapezoidalny dla lepszego upakowania miedzi. Uzwojenie. Dobór uzwojenia, liczby zwojów i grubości drutów w zależności od oczekiwanego momentu obrotowego i prędkości obrotowej silnika przy danym napięciu sterownika. Ja akurat mam sterownik 40 V i pod te 40 V będę tutaj obliczał cewki, grubość drutu tej cewki, ilość zwoi dla tego napięcia.